Chciałem jeszcze coś powiedzieć. Z tym Putinem. Co on wysyła do Polski, w Europę, te tiry, handluje. Jakie on kurwa bogactwo ma? Miliardy dolarów. Jego powinni sprzątnąć ogółem. On nie jest odpowiednia osoba. 15 lat być prezydentem, co on wyrabia? Jakie pieniądze, pałace jakie? Od miliardów dolarów. Precz z nim. Dziękuję.
Szanowny panie wiceprzewodniczący, chcę odpowiedzieć na pana te pytanie z tego powodu, że tak, masz pan rację, że Putin za dużo rządzi, że za dużo rządzi, ale w Rosji Putin to drugi car, powiem panu, panie wiceprzewodniczący.
O, ciepło będzie.
Drugi car, dlatego że jak sam słyszałem w telewizji, że on znowu szykuje się do końca życia, bo nie ma komu przekazać władzę, bo on boi się, jeżeli przekaże władzę komu, to jego nie będzie miał ochrony, nie będzie miał niczego.
Że sprzątną go.
A on teraz ma ochronę, on rządzi tak jak car. Car rządził do skończenia swego życia. Tak samo i on myśli, że będzie rządzić po wiek wieków, amen. Nie. On rządzić po wieku wieków, amen, rządzić nie będzie. Kiedyś mafia jego sprzątnie. Dlatego, że mają dosyć w Rosji i wszędzie jego. Nie ma litości nad narodem rosyjskim, nad ludźmi rosyjskimi, a w Rosji też są kościoły, są cerkwie i tak dalej. Wszędzie jest Bóg, czy w kościele, czy w cerkwi. I tu, i tu Bóg jest. Chodzi, widziałem w telewizorze, widziałem, jak on się żegnał się po rosyjsku, ale to Bóg jemu nie odpuści. Dlatego, że on bez przerwy sprzedaje amunicję, czołgi do Afganistanu, dalej, żeby tam wojna była. To nie powinno być. On powinien wstrzymać czołgi, wszystko wycofać z tych narodów i powinno każde państwo rządzić swoim narodem. Nie powinno być walk, nie powinno być morderstw i tak dalej na całym świecie. Więc udam się, może, jak Pan Bóg da mnie, udam się do Unii Europejskiej, jeszcze wyżej może pojadę, pojadę do tego, jak on się nazywa, do Donalda Tuska pojadę, też będę rozmawiać z nim, żeby coś zrobić, żeby on, bo on jest przewodniczącym Unii Europejskiej, wybrany, żeby on postanowił, żeby do nas, do Polski nie było. A jeszcze chcę wrócić i powiedzieć o samolocie, który samolot jest zamieszany w morderstwo, 100% jest zamieszany Donald Tusk.
Niech tu policja wkracza, co chce na mnie. Ale 100% od razu mówię, że jest zamieszany 100%. Teraz jeszcze chcę wrócić do Andrzeja Dudy. Niedawno to był zamach na Andrzeja Dudę, na prezydenta. To dla mnie nie do pomyślenia, do głowy nie idzie, żeby starą oponę
Dobra.
zakładać na koło do jazdy. To jest nie do pomyślenia, która była wycofana, miała iść na złom, do przetopienia. Z powrotem PO nałożyło na koło, ażeby do Andrzeja Dudę prezydenta sprzątnąć, bo oni PiSu nie cierpią. Oni nie mogą cierpieć PiSu, a PiS pochodzi z Solidarności, tak jak ja pochodzę. Jeszcze z podziemia pochodzę. Tak samo i tam ludzie. My ich nie mordujemy. Beata Szydło chce dobrze zrobić. Andrzej Duda chce dobrze zrobić. Ale oni nie mogą cierpieć i tak dalej. Na razie dziękuję Państwu i chcę jeszcze na zakończenie jeszcze raz przesłać wesołych świąt, szczęśliwego, zdrowych, smacznego jajka, mokrego dyngusu. Alleluja, alleluja, alleluja. Niech Bóg was błogosławi. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.